A może Tomek by trochę wstał? Oto na przykład wstań tu, złap. Złap tam, no. Wstawaj teraz, dobrze. Aha, no jakie fajne, nie? A teraz popatrz, tata znowu ma telefon tutaj. Może byś trochę podszedł tutaj znowu do tatusia, co? Do telefonu. Ale powolutku, dobrze. Powoli, nie musisz się spieszyć, tak. O. Dobrze. A teraz chodź jeszcze tacie, oddaj telefon. Chodź. Chodź tacie, oddaj ten telefon. Powoli, powolutku. Muszę, ucieka mnie. Goni mnie Tomek. Tomek mnie goni. O Jezus, Jezus. Dobrze. Goni mnie. No Tomek, chodź do taty jeszcze. Chodź. Dobrze? Bardzo dobrze. Ale... No chodź. Dobrze, już zaraz naprawimy. Przepraszam, napraw tu. O, jest dobrze teraz, no. Jak Tomek chodzi, pokaż, Krzysiek. Ale Tom.